Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj trochę inaczej. Chcę Wam pokazać, jak wygląda masaż refleksologiczny, który wykonuję ja. Mam tu dzisiaj Tomasza. Przestawię sobie lekko kamerę, żebyście lepiej widzieli. To stopy Tomasza i będziemy sobie dzisiaj pracować i opowiadać o tym, czym jest refleksologia. Każdy zabieg właśnie wygląda w ten sposób, że smarujemy sobie stopy wygodną oliwką, tym, co jest wygodne do masażu, tak żeby był elegancki, dobry poślizg i zaczynamy pracę na stopach. Chciałabym, żeby Tomek mi zadawał pytania, bo wtedy się lepiej rozmawia.
Tylko nie widzę kartki. <laughs>
Nie musisz.
Ja dzisiaj oddam się w pełni dobroczynnemu działaniu refleksologii. Przeżyję sobie wspaniały zabieg. <laughs> Na pewno mnie odpręży, zrelaksuje i podniesie moje zdrowie
No więc dobrze. W takim razie zacznę ja. Stopy mają specyficzną mapę. Są to punkty refleksologiczne rozmieszczone na całych stopach. Tych map na ciele jest jeszcze kilka, jest na uszach i na rękach i na twarzy.
na twarzy i na języku.
Tak,
No i oczywiście mapa irydologiczna w oczach.
dokładnie. I łatwo to jest zapamiętać, bo gdybyśmy sobie tutaj postawili na środku taką postać człowieka, to tak jak on stoi, tutaj ma głowę, to palce odpowiadają za głowę. Tu poniżej, gdzie ma płuca, to właśnie te dwie strony tutaj poduszki stóp to są płuca. Całe między poduszkami stóp a piętą to jest cały układ trawienny, czyli trzustka, wątroba, jelita, żołądek, wszystkie te nasze wnętrzności się tutaj mieszczą. A pięta i jej okolice to jest cała miednica, układ wydalniczy, czyli pęcherz, nerki są tu jednak powyżej, bo tak mówi anatomia. No i zawsze ludziom brakuje, gdzie są te ręce i nogi, więc ręce są tutaj po bokach, o tutaj pod tym palcem małym jest ręka, na tej stopie jest prawa, bo to jest, nie, to jest lewa. Lewa stopa, więc lewa ręka.
No nasz odwieczny problem, bo ja siedzę z drugiego końca stołu i <laughs> zawsze mamy pomieszaną lewą i prawą.
Dokładnie. Tak, a stop, y, nogi są tutaj na krawędziach, tak na bocznych stronach stóp. No i teraz masując stopy oddziałujemy na cały organizm. Czyli teraz, kiedy ja masuję palce, to oddziałuję na głowę. Nie tylko na mózg, również na mózg, ale na całą głowę.
Czyli oczy, uszy, zatoki, co tam jeszcze? Nawet zęby można tutaj znaleźć. Masujemy to. Osoby, które mają migrenę, warto, żeby właśnie masowały sobie palce, szczególnie duży, ale wszystkie inne. Dlatego, że tak jak biegną nasze zony, o tak można to pokazać, tu wszystko to, co znajduje się w tej części stopy, to jest ta wąska część naszego organizmu, przyśrodkowa, od pępka w tym wypadku w prawą stronę. I kolejny palec to jest kolejny zon, który biegnie sobie przez cały organizm. Tutaj palce to oczywiście głowa, ale wszystkie tutaj poszczególne elementy stopy to są poszczególne elementy na ciele człowieka. Na pewno refleksologia poprawia kondycję organizmu, obniża poziom stresu. A to dlaczego? Dlatego, że reguluje się ciśnienie krwi i reguluje się praca całego układu krwionośnego. To łatwo sobie wyobrazić, że jeśli jesteśmy zestresowani, napięci, to ciśnienie idzie w górę, tętnice, żyły się kurczą, bo są w napięciu, wszystko po prostu ma wylecieć w powietrze ze zdenerwowania. Tutaj refleksologia opuszcza to wszystko w dół, normalizuje, tak że człowiek się lepiej czuje. Na pewno refleksologia wpływa na stan psychiczny człowieka, całego organizmu. Lepiej pozbierać myśli, człowiek jest zrelaksowany, dlatego też, że masuje się tu poniekąd mózg, czyli oddziałuje przez refleksy na mózg, to jest łatwiejsze myślenie. To jest bardzo istotne, żeby myślenie było kreatywne, a nie podkręcone. Obniżają się też fale mózgowe. Yy, takie standardowe, które mamy od rana do wieczora, to się nazywają S M R i beta jeden. I one powinny cały czas być, bo one odpowiadają za myślenie, za kreowanie, za to, co robimy. <clears throat> Ale kiedy te fale zaczynają być coraz szybsze i coraz szybsze i coraz szybsze, przechodzą w tak zwane fale beta, B dwa, beta dwa, to oznacza, że wchodzimy w stan stresu. I teraz chodzi o to, żeby to wszystko obniżyć, obniżyć i znowu wrócić do normalnego myślenia, <clears throat> a nawet przejść do fal alfa, które pomagają w szybkim uczeniu się. <clears throat> Nasza terapia wygląda często tak, że ja prowadzę refleksologię, czyli masaż na stopach, a Tomek robi swoją terapię czaszkowo-krzyżową. W tym czasie też bardzo dużo rozmawiamy na temat zawiłości życia, <laughs> choroby, które występują w rodzinie, na temat dziedziczonych traum. Rozwiązujemy mnóstwo tutaj konfliktów przez ciało, przez umysł, na wszystkich wymiarach. Teraz przeszliśmy tutaj, gdzie jest właśnie, gdzie są refleksy płuc, czyli cała tutaj ta poduszka to są płuca. Masujemy je w takich sytuacjach, gdy jest zapalenie płuc, gdy jest zapalenie oskrzeli, gdy jest niewydolność oddechowa, kiedy po prostu chcemy zwiększyć wydajność naszych płuc, oddychania, a przez to dotlenić mózg. Tutaj właśnie dół tej poduszki, gdzie teraz masuję, to jest przepona. Warto ją tu mocno rozmasować, ponieważ ona też ma duży wpływ na oddychanie.
No i kurczy się przy stresie.
Niewiele osób. A tak, przepona kurczy się przy stresie. No i trzeba trenować oddychanie przeponowe. Przeponowe oddychanie to jest takie, kiedy najpierw nabieramy powietrze do brzucha. Wydaje się, że w tym, wtedy nie ma udziału w tym, nie mają w tym udziału płuca, ale mają zawsze. Nabieramy powietrze do brzucha, a dopiero wtedy, kiedy on jest pełny, nabieramy jeszcze do płuc. I potem wydychamy. To jest oddychanie przeponowe. Warto je ćwiczyć od czasu do czasu, kilka razy dziennie nawet, ale nie oddychamy tak, oddychamy naturalnie. Nie mamy się skupiać na oddechu przez cały Boży dzień, mamy żyć. Oddychanie jest naturalnym procesem, którego nie musimy kontrolować. Ale jeśli jesteśmy zestresowani, to wtedy powinniśmy włączyć kontrolowane oddychanie, oddychanie przeponowe, żeby się rozluźnić i doprowadzić więcej tlenu do mózgu. Teraz już przeszłam na obszar, który dotyczy układu trawiennego. Z tej strony mamy część trzustki, reszta trzustki przechodzi na drugą stopę, to już zaczynam klikać. Jest tutaj też żołądek, tutaj jest wątroba, bardzo ważny organ, który dba o naszą detoksykację, który dba o trawienie, także warto o niego zadbać, tym bardziej, że teraz jest wiosna i warto dbać o wątrobę, bo jest w swoim maksimum.
Warto jest zrobić detoksykację wątroby, o tym już mówiliśmy. I teraz masujemy cały ten obszar układu trawiennego. Zawsze można taki masaż zrobić samemu. Nie ma złego dotyku w masażach. Trzeba po prostu masować. Technika, jeśli potrafisz, znasz technikę, to ją wykonuj. Jeśli nie potrafisz, po prostu ugniataj stopy, masuj je miętość, rób z nimi co tylko chcesz. Ważne, ważne jest to, żeby oddziaływać na stopy, na refleksy, które się na nich znajdują. Trochę mi wysuszyły się stopy, więc musiałam trochę dodać balsamu. Nie warto używać balsamu do rąk, na którym pisze, że szybko się wchłania, <laughs> bo nie ma czym masować niestety. No i taki masaż refleksologiczny na pewno poprawia sen. Kiedy przemasowane są wszystkie organy wewnętrzne, bo tak można to nazwać, wtedy następuje odprężenie ich, ściągnięcie z nich stresu, no i w naturalny sposób one mogą się odprężyć w nocy i nie dawać o sobie znać. Po prostu mamy czas na regenerację. To już mnie trochę ręka boli, to się zdarza. Wymagający pacjent, jak każdy. Zawsze trzeba dawać sto procent z siebie. Nie ma łatwiejszych przypadków ani trudniejszych. Każdy człowiek wymaga dopieszczenia i zajęcia się w stu procentach jego potrzebami. I tak sobie biegniemy tym palcem. Najpierw z mojej prawej do lewej, a potem z lewej do prawej. Nie tylko organy są w-, y, zapisane na stopach, bo kiedy się spojrzy na mapę stóp, która jest dostępna po prostu w internecie, możesz sobie wpisać mapa stóp, refleksologia, pokaże się obrazek, gdzie zaznaczone są organy wewnętrzne, czyli to, o czym cały czas mówię. Płuca, oczy, uszy, wątroba, trzustka, żołądek, nerka, to wszystko jest na stopach. Ale tutaj też znajdują się kości, znajdują się stawy, dlatego refleksologia podnosi całokształt mm, dobroczynność taką robi całemu organizmowi. Widzicie, nie mogę się wysłowić czasem. Chcę użyć wyszukanego słowa <laughs> i nie zawsze to wychodzi. Tak, i masujemy tutaj. Ja tu zmieniam palce, żeby po to właśnie, żeby dojść głęboko do tych warstw głębszych, żeby dojść do tych głębokich refleksów na stopie, żeby był maksymalny efekt. Ale w tym miejscu muszę powiedzieć, że nie każdemu można robić maksymalnie. Są osoby albo bardzo schorowane, którym nie możemy tak zrobić. Robimy tak, jak osoba pozwala. Ale też są dzieci, którym nie możemy robić tak mocno, ponieważ są delikatne. Mają wiedzieć, że mają dbać o swoje zdrowie, mają być dopieszczone, mają usłyszeć, że pięknie dbają o swoje zdrowie, kiedy poddają się takiemu zabiegowi i kiedy nie jedzą cukierków i batonów, tylko marchewkę, jabłka i kapustę i mięsko. Także każdy musi dostać to, czego naprawdę potrzebuje. Tu już przechodzę na piętę. Tu jeszcze mogę Wam pokazać, że ta linia od pięty w górę, którą co jakiś czas masuję, to jest linia kręgosłupa. Tak chyba niewyraźnie pokazałam. O, teraz pokażę. Tutaj biegnie wzdłuż stopy i to samo jest na drugiej stopie. Czyli tak jakby mamy pół kręgosłupa. Prawą stronę kręgosłupa mamy po prawej stronie, a lewą stronę kręgosłupa mamy po lewej stronie. Osoby, które mają problemy z kręgosłupem, mają masować całą tą przestrzeń na obydwu stopach. Na pewno refleksologia oddziałuje również na układ limfatyczny. A układ limfatyczny związany jest też z detoksykacją organizmu. Ja to mówię, że to limfa to jest taki płyn, który jak wodospad ma opłukiwać wszystkie komórki z tego, co wydalają. My mamy komórkom dostarczać witaminy, mikroelementy, to jest ich paliwo, żeby dobrze pracowały. Każdy silnik potrzebuje odpowiedniego paliwa. Nasze komórki potrzebują witamin i minerałów. Ale zawsze jest jakiś produkt uboczny, ten, który jest wydalany przez komórkę.
I tego należy się pozbyć. I tą funkcję tutaj przejmuje układ limfatyczny. Limfa jako ten płyn, który opłukuje komórki, opłukuje cały nasz organizm z wszystkich rzeczy toksycznych. To, czego się pozbyły komórki, to co gdzieś się tam pojawiło. Układ limfatyczny też jest odpowiedzialny za pozbywanie się wirusów, bakterii i to jest wszystko odprowadzane kanałami limfatycznymi ostatecznie do nerek, czyli do układu krwionośnego, stamtąd do nerek, a nerki jest, są już tym fantastycznym naszym filtrem, który zostawia to, co ma wrócić, a wyrzuca poza cały układ, ustrój, wszystko, co niepotrzebne. I tu właśnie wracam jeszcze raz do kręgosłupa, żeby dostał to, czego potrzebuje. Dopieszczamy cały układ nerwowy, bo od rdzenia kręgowego odchodzą wszystkie nerwy do ostatniego, najdalszego paluszka, więc przemasowanie tego jest bardzo też istotne. No i o czym myśmy to mówili? O układzie limfatycznym, że bardzo potrzebne, ważne jest, żeby o ten układ limfatyczny zadbać. A teraz wiecie o tym, jak poruszyć limfę, bo ja to robię tutaj na stopach przez masaż. Ale żeby limfa płynęła, była w ruchu, żeby nie było opuchniętych nóg, nabrzmiałych, to należy się po prostu ruszać. Krew płynie dzięki temu, że serce bije, a limfa porusza się dzięki temu, że mięśnie się kurczą i rozprężają. I to niestety jest jedyny mechanizm, który porusza limfę w naszym organizmie. I może wiecie, może nie, jak osoby dużo siedzą, mają niewydolny układ do tego limfatyczny, to nogi zaczynają puchnąć i jest wtedy problem. Mówi się wtedy, żeby nogi unosić do góry. To jest jedno i to pomaga, ale trzeba poruszać mięśniami. Dlatego zachęcam do wszelkich treningów. Każdy trening jest lepszy niż bierne ćwiczenia, czyli to, jak masażysta się namęczy, jest upocony, jemu limfa krąży pięknie, układ krwionośny działa fantastycznie, a pacjent ma z tego wykonaną jedną dziesiątą roboty, bo to są wszystko ćwiczenia bierne. Masaż jest oczywiście bardzo dobry, bo porusza niektóre partie, do których nie zawsze docieramy, albo ze względów leczniczych jest nam potrzebny, ale ruch nie zastąpi niczego. W sensie ruch zastąpi wszystko. Inne elementy nie zastąpią ruchu.
Tak jest. I tutaj biegnę sobie teraz po linii pomocniczej kręgosłupa. I już mamy prawie że stopę wymasowaną. Przechodzimy teraz na wierzch stopy. Tutaj jest klatka piersiowa, tutaj jest mostek piersi. Tutaj jest stres, bo dużo stresu kumuluje się właśnie na mostku. Wiedzieliście o tym, że ból mostkowy to jest stres? Czyli odstresowanie likwiduje ból na mostku. I tutaj przy, między małym palcem, a między czwartym a piątym palcem dochodzimy do błędnika. Tu też jest błędnik właśnie. Osoby, które mają problem z błędnikiem, mogą właśnie tu od wierzchu stopy masować obszar między czwartym a piątym palcem. Taka praca, jaką ja wykonuję, to jest połączenie klasycznej refleksologii z energetyką. Teraz pięknie przegładzimy stopę, tak żeby wszystko odprowadzić w górę. Jeszcze sobie wrócimy tutaj do refleksów związanych z samym mózgiem. O, teraz tego nie widzicie. Tutaj sobie lepię takie pierożki. Au, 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 coś tutaj. Pacjent nam ucieka. <laughs> Nie zawsze jest to bolesne, absolutnie. Ale jak jest taka uwaga, ała, nie rób mi tak, to zawsze robię inaczej. Bardziej wchodzę w energetykę niż w technikę. Technika też ma być. Bez techniki nie ma refleksologii, ale ma to zro- być zrobione dobrze, a nie mamy pacjenta zamęczać. I teraz robimy sobie punkciki, które są osadzone na stopach. To była przysadka tu na palcach. Tu mamy kolejne punkty. Czyli nadnercza, tutaj jest woreczek żółciowy, który zawsze poprawiam. Tutaj u mężczyzn y, jądra, u kobiet macica i jajniki. I to, co jest odpowiedzialne za rwę kulszową. Pięknie. I tak mamy wymasowaną pierwszą stopę. Jest zrobiona. Teraz przejdziemy do drugiej i możemy opowiadać dalej.